Dzień dobry, nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem poranne webinarium. Na początku oczywiście standardowo prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i możemy powoli ruszać. Na rynkach dzieje się sporo, ponieważ no, mamy taki jastrzębi, dosyć mocny powiew takiej retoryki. Przede wszystkim no, mamy trzy banki centralne, które podnoszą nam stopy procentowe w Europie. Mamy Bank Anglii, który podnosi mocniej, mamy Norges Bank, który podnosi mocniej, S N B można powiedzieć tak dosyć gołębio, aczkolwiek jakby cały czas mówi o tym, że może podnosić też w dalszym ciągu stopy procentowe, więc widać, że jakby ta walka inflacją, z inflacją w dalszym ciągu trwa. C B R T oczywiście kompletne rozczarowanie. Widać, że polityka monetarna w Turcji się nie zmienia, więc nie ma tutaj absolutnie żadnych podstaw do tego, żeby szukać jakiegoś mocnego, umoc-, mocnego umoc-, umocnienia liry, przepraszam, za to masło maślane. Natomiast no, pojawiły się prognozy, prawda, trzydzieści do czterdziestu procent ze strony C B R T, między innymi Goldman Sachs mówił o takich, o takiej możliwości i wtedy można by było liczyć na taki ruch, jak mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli potężne umocnienie liry, ale jednak tak się nie stało. Jak widać, na razie nie ma tutaj perspektyw do tego, żeby ta polityka faktycznie wspierała jakoś mocno lirę, aczkolwiek no teraz pojawią się prawdopodobnie no, próby zaangażowania większych inwestorów do siedzenia na pozytywnych swapach, choć jednocześnie jakby martwi wciąż wysoka inflacja i to, że kurs się osłabia. Kurs się musi ustabilizować, żeby, żeby inwestorzy więksi chcieli właśnie siedzieć na swapach na lirze. Natomiast no, Wall Street mamy dosyć pozytywne zakończenie wczorajszej sesji, przede wszystkim Nasdaq cały czas w, idzie w górę, pomimo tego, że mamy jednak wzrost rentowności. Odwraca nam się bardziej krzywa rentowności, już jest niemal na tych dołkach, które obserwowaliśmy w marcu. Natomiast no, jakby ten jastrzębi powiew przede wszystkim ze strony Jerome Powella, który no, wyraźnie podkreśla, że powinniśmy jeszcze doświadczyć dwóch st- podwyżek stóp procentowych w tym roku, no to to powoduje kompletne odejście od złota, od innych kruszców. Mieliśmy wczoraj potężną wyprzedaż palladu. Mamy również wyprzedaż na rynku ropy naftowej, to też efekt tego, że no, cały czas jest brak jakichś pozytywnych informacji z rynków azjatyckich, między innymi też Indie troszkę spowalniają swój popyt, więc no, to ma dosyć istotny wpływ na ropę naftową, aczkolwiek no, wydaje mi się, że cały czas ta druga Druga połowa roku może zaskoczyć, jeżeli chodzi o ropę naftową, ponieważ no jednak te zapasy ewentu- w końcu będą musiały zacząć mocniej spadać. Złoty pozostaje mocny, aczkolwiek dzisiaj od, por- od, no, od poranka obserwujemy dosyć wyraźne osłabienie naszej waluty. Niemniej no, za dolara już niemalże płacimy cztery złote, przy tym, gdzie dolar jest powiedzmy ostatnio dosyć mocny, natomiast jeżeli popatrzymy sobie na euro-dolara, no to cały czas gdzieś tam w okolicach poziomu jeden zero dziewięć, jeden dziesięć pozostajemy, więc jakby to daje też perspektywę do tego, że U S D P L N może znajdować się w okolicach czterech złotych. Mamy spadki na azjatyckich indeksach, właśnie rozczarowanie powiedzmy tym, że w, China, w Chinach nie, nie ma jakby nowych środków do wsparcia gospodarki, natomiast Nikkei dwieście dwadzieścia pięć spada przede wszystkim ze, ze, ze względu na to, że mamy wyższą inflację bazową niż oczekiwano, przede wszystkim tą podwójną bazową. No i dodatkowo mamy spadek indeksu P M I w Japonii, więc szykuje nam się scenariusz stagflacji w tym kraju, więc to może prowadzić do tego, że Nikkei dwieście dwadzieścia pięć może zachowywać się gorzej w najbliższym czasie, aczkolwiek z perspektywy całego miesiąca wciąż Nikkei dwieście dwadzieścia pięć pozostaje wysoko. Ja oczekiwałem tego, że Nikkei dwieście dwadzieścia pięć zacznie reagować dosyć mocno spadkami, natomiast oczekiwałem tego ze względu na politykę monetarną, którą, która miała być teoretycznie bardziej jastrzębia, to się jednak nie stało, więc jakby ten scenariusz też troszkę się nam oddalił. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz P K B z Hiszpanii, indeksy P M I ze strefy euro i z Wielkiej Brytanii, i później również P M I ze Stanów Zjednoczonych. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, U S D J P Y, U S D P L N, G B P U S D, Nasdaq, S and P pięćset, C H N Comp, czyli Shanghai Composite, tutaj chińskich spółek, to jest indeks notowany w, H-, w Hongkongu, Nikkei dwieście dwadzieścia pięć, ropa, złoto i gaz. Jeszcze dwie rzeczy chciałem Państwu pokazać, czyli zapasy gazu, które wzrosły wczoraj powyżej pięcioletniej średniej, powyżej oczekiwań, stąd spadki dosyć wyraźne. Natomiast no, trzeba się szykować na to, że być może ten lokalny dołek w nastę-, najbliższym czasie nastąpi, ponieważ no jednak te prognozy pogody wcale nie są jakieś niskie, wskazują na to, że te temperatury w Stanach Zjednoczonych będą bardzo, bardzo wysokie. Kolejna rzecz to jest właśnie ta odwrócona krzywa rentowności, czyli różnica pomiędzy dziesięcioletnimi i dwuletnimi obligacjami w Stanach Zjednoczonych. Jak widać, mamy już ponownie sto punktów bazowych różnicy, czyli bardzo blisko tych rekordowych poziomów od lat osiemdziesiątych.
Jak widać, jakby w przeszłości, tutaj w latach osiemdziesiątych mieliśmy wielokrotne testowanie, powiedzmy, tych dołków. Tutaj też na początku lat dwutysięcznych mieliśmy bardzo długą konsolidację, więc jakby ten scenariusz, powiedzmy, bardzo szybkiego odbicia się nam nie zrealizował, więc tu jakby pod względem tego cały czas jakby mamy szansę na to, że w momencie, kiedy wyjdziemy do zera, w końcu recesja nam się gospodarcza pojawi. No i oczywiście to, że będziemy mieli więcej podwyżek stóp procentowych, sprzyja temu scenariuszowi recesyjnemu. Natomiast my przechodzimy sobie już do platformy. Zaczniemy sobie od kalendarza. W dzisiejszym kalendarzu mamy przede wszystkim indeksy P M I, ale również mamy, mamy P K B z Hiszpanii. Tutaj oczekiwanie nieco większego wzrostu, natomiast no, nasza uwaga się skupi przede wszystkim na P M I-ach. Cały czas w Europie bardzo mocne P M I usługowe, natomiast przemysł radzi sobie naprawdę źle. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o te prognozy, jak widać, ten przemysł nie ma jakoś mocno odbicia, nawet we Francji ma nam spaść. W przypadku Wielkiej Brytanii ten, te dane też będą ważne z perspektywy tego, czy oczekiwać recesji, czy jednak nie. Jak widać, usługi jednak w Wielkiej Brytanii trzymają się bardzo mocno, więc pozostawienie usług powyżej pięćdziesięciu punktów, co oznacza ekspansję, będzie sprzyjało kolejnym podwyżkom w Banku Anglii. No i oczywiście dane ze Stanów Zjednoczonych, no oczekiwania bardzo bliskie, jeżeli chodzi o przemysł i usługi, troszkę niżej, więc, ale generalnie jakby z perspektywy amerykańskiej gospodarki widać, że gospodarka się wciąż trzyma bardzo, bardzo mocno. Między innymi ostatnie dane z rynku nieruchomości naprawdę bardzo mocno pozytywnie zaskakują, więc Fed tak naprawdę no nie widzi powodów do tego, żeby, żeby ewentualnie faktycznie już kończyć ten cykl podwyżek. Wydawało się, że jednak to nastąpi, no ale Fed ma jednak inne zdanie, więc to może oznaczać, że inflacja faktycznie może jeszcze w tym roku zaskoczyć. No przede wszystkim jeżeli popatrzymy sobie na, na, na ceny paliw, no to w tym momencie są one wyższe niż na koniec zeszłego roku, czy to w Polsce, czy, czy w innych rejonach świata, więc to może sugerować, że inflacja odbije na koniec roku, więc na to banki centralne chcą się przygotować. A pytanie, czy, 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 czy również u nas, prawda, Narodowy Bank Polski będzie na to zwracał uwagę, czy jednak spadek inflacji poniżej dziesięciu procent będzie już tym sygnałem do obniżki stóp procentowych. Natomiast my już przechodzimy sobie do wykresów euro-dolar. Jak widać, bardzo wyraźne umocnienie dolara. Mamy przełamaną strukturę.
wzrostową, przede wszystkim w postaci z wyłamania się z największej korekty w tym trendzie wzrostowym. Na razie jeszcze nie możemy mówić o załamaniu struktury wyższych dołków i wyższych szczytów. Dopiero musielibyśmy, prawda, tutaj zejść poniżej poziomu jeden zero dziewięć. Cały czas jesteśmy przy wzrostowej linii trendu. Niemniej, no jednak pokazuje to, że ponownie dolar może dać o sobie zdać, znać, więc teraz w tym momencie kluczowym wsparciem są okolice poziomu jeden zero dziewięć. Jak widać, w tym momencie przełamujemy się przez zniesienie dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych, więc jeżeli ta H cztery zamknie się poniżej tego poziomu, no to będzie perspektywa do ewentualnej testu właśnie poziomu jeden zero dziewięć. Jeżeli jednak zakończy się wzrostowo, no to będzie perspektywa do tego, żeby podejść tutaj w okolice poziomu jeden i dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych. Z perspektywy no, tego, co nam pokazują rentowności, no to dywergencja jest dosyć, dosyć spora. Więc no widać tutaj wcześniej, prawda, w kwietniu te rentowności pozostawały na dosyć wysokim poziomie. Euro-dolar znajdował się w konsolidacji, no ale ostatecznie zaczął nam dosyć wyraźnie spadać, więc myślę, że teraz też może być taka sytuacja, że właśnie euro-dolar ponownie nam się zamelduje na niższych poziomach. Z perspektywy tygodniowej no tworzy nam się właśnie dosyć wyraźny sygnał prospadkowy. Natomiast no jakby z perspektywy tego, co obserwowaliśmy, prawda, tutaj w styczniu, no to ten sygnał się ostatecznie no mógł nie zrealizować, bo jednak później mieliśmy bardzo wyraźne wyjście w górę, ale tydzień zamknęliśmy spadkami, co zakończyło się dosyć wyraźną falą spadkową. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że tworzy nam się tutaj coś na tygodniówce bardzo ciekawego. Oczywiście takie tygodniowe, tygodniowe formacje no różnie się sprawdzają, natomiast no jeżeli faktycznie mielibyśmy powiedzmy wyrysowanie tego prawego ramienia, no to teoretycznie moglibyśmy przynajmniej oczekiwać przetestowania linii szyi, czyli w okolicach poniżej poziomu jeden zero siedem. Nie mówię, że ta formacja się sprawdzi, bo, bo jednak zasięg tej formacji jest dosyć spory, prawda? Tutaj mamy zakres powiedzmy pięciuset pipsów od wybicia potencjalnego, co by nam no, dawało nawet poziom jeden i dwie setne. Natomiast no, wydaje mi się, że jeżeli to prawe ramię się utworzyło, no to będzie z technicznego punktu widzenia oczywiście, bo na razie przynajmniej rentowności dają na to szansę dojścia do tej linii szyi, ale zobaczymy, jak to się wszystko będzie rozwijało. Mamy przed sobą, prawda, wiele danych ze Stanów Zjednoczonych, które mogą jeszcze te perspektywy polityki monetarnej zmienić. G B P U S D, prawda, mieliśmy wybicie, teraz jednak dolar amerykański prze, Ma, ma tu jakby większą inicjatywę, natomiast warto zwrócić uwagę, że tworzy nam się tutaj wzrostowy, no można trend powiedzieć, raczej nie kanał trendowy, ponieważ tutaj mieliśmy wybicie. Niemniej jakby wsparcie w okolicach poziomu jeden dwadzieścia sześć powinno być utrzymane. Moim zdaniem funt będzie sobie radził coraz lepiej w najbliższym czasie i no, perspektywa poziomu jeden trzydzieści wydaje mi się, że w perspektywie jednego do półtora miesiąca powinna być osiągnięta, a tak naprawdę do tego poziomu nie brakuje nam, nie brakuje nam wiele, bo jest to, jest to prawda około, około dwóch, dwóch i pół procent, więc wydaje mi się, że nawet taka dojście do jeden trzydzieści powinno mieć miejsce szybciej. Wydaje mi się, że ten dolar amerykański oczywiście ma teraz perspektywę taką dosyć mocnego wzrostu, natomiast wydaje mi się, że do inflacji dolar się będzie umacniał, natomiast po inflacji może oddać część swoich wzrostów. U S D J P Y tu pomimo tego, że inflacja w Japonii wypadła wyżej, bo, bo tutaj warto zwrócić sobie uwagę na bazową, prawda, ta bazowa generalnie spadła, natomiast podwójna bazowa mamy na poziomie cztery i cztery procent z tego co pamiętam, albo cztery i trzy procent, więc no jednak ta podwójna bazowa pozostaje na bardzo wysokim poziomie. No tutaj wydawało mi się, że wyżej niż, prawda, ten zakres związany z wzrostowym kanałem trendowym nie zejdziemy. Natomiast no generalnie amerykański dolar prze-, przejmuje tutaj inicjatywę i jeżeli rentowności obligacji miałyby wzrosnąć ponownie do czterech procent, no to oczywiście tutaj pojawiają się perspektywy do tego, że możemy ponownie zajść w okolice sto czterdzieści pięć, a nawet sto czterdzieści siedem na U S D J P Y, aczkolwiek no wydaje mi się, że prędzej czy później jednak z tego trendu wzrostowego, wzrostowego wyjdziemy. Natomiast no, do tego musielibyśmy przede wszystkim wyjść z tej struktury wzrostowej, natomiast do wyłamania tej struktury wzrostowej musielibyśmy przynajmniej zejść poniżej sto czterdzieści jeden i trzy dziesiąte, więc na ten moment wydaje mi się, że sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści cztery i pół ma szansę być przetestowane w najbliższym czasie. U S D P L N, tutaj pozostajemy na bardzo niskim poziomie, aczkolwiek no, utworzyła nam się gwiazda poranna, więc no, tu jest perspektywa do tego, żeby przetestować cztery zero osiem, cztery dziesięć nawet, jeżeli, jeżeli oczywiście dolar ma się dalej umacniać. Euro P L N też nam troszkę odbija, natomiast no jakby takiej z perspektywy długoterminowej po inflacji w Stanach Zjednoczonych no to będzie perspektywa do tego, żeby próbować, próbować tutaj przetestować trzy dziewięćdziesiąt siedem, bo jednak ten trend spadkowy jest naprawdę bardzo, bardzo silny i no, jak widać, jest go trudno, trudno przełamać. No, mamy tutaj dosyć, dosyć, dosyć wyraźny kanał spadkowy, więc dopiero tak naprawdę wyłamanie tego cztery osiem, cztery dziesięć mogłoby cokolwiek sugerować, natomiast Natomiast te poziomy też są dosyć ważnym oporem. I teraz przechodzimy sobie do indeksów. Na początku Nasdaq, jak widać, Nasdaq pozostaje na wysokim poziomie. Mieliśmy domknięcie tej luki, luki związanej oczywiście z rolowaniem, więc gdzieś można powiedzieć, że te piętnaście tysięcy punktów, piętnaście tysięcy pięćdziesiąt są wsparciem, natomiast no, ten ruch z wczoraj nie jest kontynuowany, niemniej no jakby powiedzmy zakres, zakres, zakres największej korekty w tym trendzie wzrostowym jest utrzymany, dopiero przełamanie tych piętnastu tysięcy pięćdziesięciu punktów na stałe mogłoby nas skłonić do większego, większego spadku. No i w takim wypadku patrzyłbym tutaj na zniesienie pięćdziesiąt procent tego tutaj, tej fali albo na zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, gdzie mogłoby, mogłoby dojść do próby jakiegoś większego odbicia. Tutaj też z perspektywy powiedzmy takiego dłuższego trendu wzrostowego, no to też warto mieć na uwadze taką większą falę spadkową, ale to no, skłoniłoby nas do zejścia nawet poniżej czternastu tysięcy dwustu punktów. Natomiast z tej perspektywy wydaje mi się, że jeżeli przełamane zostanie właśnie piętnaście tysięcy pięćdziesiąt punktów na stałe na D jeden, no to wtedy powinniśmy szukać ewentualnego spadku do zniesienia pięćdziesiąt procent czy sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. S and P pięćset tutaj bardzo podobna sytuacja, natomiast po przełamaniu tego wsparcia związanego z tą luką, wsparcie na cztery tysiące trzysta trzydzieści punktów, no i oczywiście wzrostowa linia trendu tutaj na ten moment wydaje mi się, że powinna być utrzymana. No i teraz przechodzimy sobie do azjatyckich indeksów. W przypadku Nikkei, no to widzimy dosyć wyraźne spadki, natomiast no trzeba pamiętać, że z perspektywy, prawda, tutaj z perspektywy całego czerwca, no to pozostajemy na bardzo, bardzo wysokich poziomach, prawda, około pięć procent wzrostu. Natomiast pojawiła nam się potencjalna formacja, prawda, R G R-a, linia szyi przełamana, więc być może przetestujemy tą linię szyi od góry trzydzieści dwa tysiące dziewięćset punktów. No i widziałbym potencjał do tego, żeby przynajmniej zejść tutaj do trzydziestu dwóch pięciuset punktów, przetestowania tej wzrostowej linii trendu. Oczywiście te wzrostowe linie trendu można różnie sobie rysować. Z tej perspektywy ta linia została przełamana, no i patrzymy, czy ewentualnie nie jest to fałszywe wybicie, natomiast moim zdaniem przynajmniej do połowy tej, tej struktury formacji powinniśmy dojść. I teraz C H N Comp, tutaj mamy jakby kontynuację takiego umiarkowanego spadkowego trendu. Widać, że tutaj po podobnej fali wzrostowej przetestowaliśmy zniesienie pięćdziesiąt procent tej fali, natomiast z tej perspektywy jesteśmy już przy zniesieniu sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, więc tak naprawdę jest to w tym momencie kluczowe wsparcie. Jeżeli to wsparcie zostanie przełamane, czyli zamkniemy się, no, w, nie, nie, nie dojdzie do jakiegoś wyraźnego odbicia w tym momencie, jakby do końca tego tygodnia, no oczywiście tutaj już rynek kasowy się domyka, natomiast no, kontrakty cały czas działają. No, będzie tutaj perspektywa, jeżeli jakoś wyraźnie jeszcze w najbliższych godzinach nie odbijemy, do tego, żeby jednak zejść nieco niżej, przynajmniej do sześciu tysięcy trzystu punktów w przyszłym tygodniu. No i oczywiście z perspektywy tego, co nam pokazuje yuan, widać, że dywergencja jest naprawdę bardzo, bardzo duża, więc z tej perspektywy no teoretycznie powinniśmy, powinniśmy ruszać na niższe poziomy, aczkolwiek jeżeli yuan zacznie nam odzyskiwać siłę, choć na ten moment fundamentalnie nie ma na to szans, no to wtedy będzie to sygnał, że to sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych powinno być utrzymane. I teraz przechodzimy sobie do surowców, więc na początku oczywiście ropa naftowa, ropa pozostaje na niższych poziomach. Oczekiwałem tego, że może dojść do próby jakby dojścia tutaj do górnego ograniczenia tej konsolidacji przy siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery dolary, jednak do tego nie doszło. Testujemy ponownie okolice dolnego ograniczenia tej konsolidacji. Potencjalnie poczwórny dołek nam się tu może utworzyć, więc jeżeli będzie tutaj test właśnie okolic sześćdziesięciu siedmiu i pół dolara za baryłkę, teoretycznie czwarty test powinien być naj, jakby najsłabszy, więc będzie tutaj potencjał do tego, żeby się wyłamać i przetestować sześćdziesiąt trzy dolary. Natomiast trzeba też pamiętać, że po, przy poziomie siedemdziesięciu dolarów teoretycznie Departament Energii w Stanach Zjednoczonych powinien skupować ropę do rezerw strategicznych, więc też tutaj te okolice powiedzmy siedemdziesięciu sześćdziesięciu ośmiu dolarów powinny być bardzo ważnym, fundamentalnym wsparciem. Natomiast no, czwarty test techniczny jest najsłabszy, więc będzie tutaj największy potencjał do tego, żeby się wyłamać. Natomiast utrzymanie tego wsparcia będzie oznaczało prawdopodobnie, że przynajmniej dojdziemy tutaj do górnego ograniczenia tej konsolidacji. No i złoto, złoto kontynuuje nam tutaj wyraźne spadki. Wyłamaliśmy się wczoraj z tysiąc dziewięćset czterdzieści, dosyć ważne wsparcie, więc No, będzie tutaj potencjał do tego, żeby jednak zejść w okolice tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną uncję. Tutaj mamy też dolne ograniczenie spadkowego kanału trendowego. Jak widać, scenariusz powiedzmy takiej konsolidacji lub lekkiego spadku nam się potwierdza z sezonowością. Sezonowość teoretycznie pokazuje nam, że w, no tuż przed połową lipca powinniśmy zacząć odbicie, natomiast warto też zwrócić uwagę na to, że no coraz gorzej to wygląda z perspektywy potrójnego szczytu na, na właśnie na złocie. Jak widać, zawsze mieliśmy po tym szczycie, po tym szczycie powyżej dwóch tysięcy, nie mieliśmy w zasadzie miesięcznej świecy zamkniętej powyżej dwóch tysięcy dolarów. Mieliśmy dosyć mocne spadki, więc z tej perspektywy no przynajmniej wychodzi na to, że powinniśmy przetestować tysiąc osiemset dolarów. No i będziemy reagować na to, jak będą się zachowywały rentowności, ponieważ no wyjście rentowności no powiedzmy do trzy i dwa, trzy procent, no to będzie generowało nam perspektywę prowzrostową. Wydaje mi się jednak, że tutaj wsparciem bardzo ważnym dla złota będzie pięćdziesięciomiesięczna średnia, więc no tutaj te tysiąc osiemset wydaje mi się, że powinno być utrzymane. No i ostatecznie jednak prędzej czy później Fed przestanie podnosić stopy procentowe, więc będzie to bardzo ważny sygnał prowzrostowy dla złota. No ale jak widać na razie w tym najbliższym terminie za bardzo perspektywy prowzrostowe nie są zbyt mocne. No i na samym końcu patrzymy sobie na gaz. Gaz wczoraj, gaz wczoraj, prawda, spadkował, przepraszam, nam tracił, natomiast no, teraz mamy otwarcie, prawda, luką, luką związaną z rolowaniem, więc o tym trzeba pamiętać. Być może jakieś niewielkie podejście do góry może nam się pojawić maksymalnie tutaj do dwa i osiem dziesiątych, natomiast oczekiwałbym tego, że jeszcze prawda, ta luka zostanie domknięta, natomiast warto zauważyć, że teoretycznie ten lokalny dołek sezonowy powinien być powoli osiągnięty, być może tutaj dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego czerwca, natomiast później już teoretycznie ten sezonowy wzrost powinien nastąpić, który wynika między innymi też z pogody. Ja Państwu bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję, życzę miłego weekendu i zapraszam w poniedziałek na siódmą pięćdziesiąt na webinarium Przemka Kwietnia. Dziękuję jeszcze raz oraz do zobaczenia.